A no to, no tak mi się...
No, to jest gimnastyczny.
Aha.
Ale chyba nie wiem, czy z tobą nim jechałem. Myśmy chyba wtedy nie.
Tak mi się...
Myśmy borsuczkiem. O, coś mi tylny hamulec się... O, nogą musiałem, bo chyba klocki schodzą. <clears throat>
Nie, nie jechałem tędy. A właśnie o takie coś mi się chciało pojeździć.
No to właśnie takie tu jest. To zaraz zobaczysz. Tu już za chwilkę.
No to...
Już masz trzy koła.
Już za chwilkę to się
Tu po ścianie trzeba było jechać.
No właśnie tak mi się wydawało, bo już się wypierdalało. Znaczy wywracało. To w ogóle może pójść. No z przodu nie ma...
Tu wolniutko, bo musisz w prawo po ścianie, wiesz, żebyś się nie wykulbaczył.
A jak wezmę między koła ten dół,
No między koła, ale z prawej strony, żebyś po ścianie. O właśnie, o to, o to, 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 to.
to już się pojechało.
To, co ci mówiłem, w prawo po ścianie jak najbardziej, nie?
No, no.
O nie, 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 bo koło prawe stoi zaryte.
Zaryte.
Bo cię przesunęło strasznie.
Próbujemy.
Musisz się naprostować. O, to, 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 to.
I teraz było.
No ale tam jest taki dół i może trzeba będzie zejść, wiesz? No właśnie, bo ty cały czas się klinujesz i to nie pójdzie. No tu chłopaki dostali już w kurwu.
Mhm.
Bo po całej tej przejażdżce tak jechaliśmy tak samo jak z tobą. Jak tu wylądowaliśmy, to już chuj.
Dobra, próbuję jeszcze raz i teraz.
Nie, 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 bo złamiesz wahacz. Nie, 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 ciśnij, nie ciśnij. Musisz zejść i jak będziesz cofnięty, to zejść i żeby nie siedzieć. Albo stanąć całym ciałem na lewym stopniu.
Czekaj.
Jak jesteś w stanie wyjechać, czy nie?
Niekoniecznie.
A blokadę jakbyś sobie włączył, to byś wyjechał.
Błotnik mi się... Nie, dobra.
No, tu jest tak... No może... Nie, nie masz blokady, Darek.
No mam.
Nie, nie działa. Nie działa.
No dławi się silnik.
A nie działa blokada, stoi koło jedno.
No to świeci się, że działa.
No nie, nie działa.
No kręci się tu.
No ale lewe przednie się nie kręci.
No jak nie?
O, teraz dopiero w tym momencie się zakręciło.
One się kręciły.
Mam dowód to na postaci nagrania. Dobra, zejdź albo stań na lewym stopniu.
I do przodu.
I nie wiem, czy to coś da, ale skręć w lewo maksymalnie, jeżeli jesteś w stanie. Pomóc ci coś?
<laughs> Chuj, albo stój za mnie, albo gazu dawaj.
Aha, to czekaj, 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 czekaj. Ojej, prawie, prawie, prawie. No blokada, powiem ci, tutaj ratuje życie. No i jesteś gaz, gaz, gaz.
No dobrze, idzie, idzie.
Bo cię cofnie w poprzek postawi. Blokada tu ratuje życie.
No tutaj tak troszkę.
Dobra, poczekaj na mnie, Bo to ja tu, wiesz, nie mam blokady.
Czekaj, ja zrobię wideo, stój.
<clears throat> No kurwa. Tylko poziomo. Powiedz kiedy.
Już. Lecimy. Powolutku, trzymaj się prawo. Jak ty znasz ten dołek, to przelecisz jak żabka.
No nie wiem. Nie mogę kurwa kierownicą ruszyć.
No ciężko jest, ja mam trochę wygodniej. To.
O kurwa.
<laughs> Nie jest lekko, nie.
Coś nie jadę.
Koła masz z tyłu w powietrzu miałeś, nie? Oj, uwaga.
No i tylko z tyłu.
<laughs> Kurde, dobry.
Mówiłem ci, po prawej się trzymać.
Poszło. Całe 15 sekund filmu. Elegancko.
<clears throat>
Że mówiłeś. Ale Daruś myślał, że jest mądrzejszy.
No to pierwszy raz to tak tutaj się jedzie, no.
Kurwa! Zakopał się. Wody mi nalał. No gimnastyczny to na pewno nie byłem.
<laughs> Wiesz skąd nazwa?
No. Teraz
Wody wylałem trochę z tego.
trochę się buty napełniły.
No mówiłem, to nie te buty. Ja też mam złe, ale jeszcze w miarę.
Zapomniałem się. Nieprzygotowany. Bałagan mam w tym domu. Oj, nie chcę się myśleć.
Kurwa, ty tak zapierdalasz.
Ja zapierdalam?
No, bo jak wiesz, miniesz przeszkodę, to musisz chwilę stanąć, poczekać na mnie.
Okej.
Dobra, bo ja bym cię wtedy coś ponagrywał, nie?
No dobrze, to z górki jedziemy na pazurki. To co, to mówisz po tym pniaczku, nie?
No, tutaj powolutku, żebyś się nie zsunął, bo będzie...
No chciałbym nie strzelać, ja...
Jest okej. No, przelecieliśmy te przeszkody, tam jeszcze coś będzie, ale nie dużo.
Nie jest źle. To...
No ale weź, tak pierwszy raz sobie tu przyjedź. Nowym sprzętem.
Tak.
Tu zawsze prawej się trzymaj. Po ściance.
Po ściance idziemy, elegancko.
Aż za bardzo.
Chyba tak.
Oj, oj. <laughs> Masz blokadę cały czas? <clears throat> No to tak zaraz ją musisz wyłączyć, bo żeby nie będzie ci skręcał.
Tak, no przecież. Kręca, na razie się pilnuje. Grzeczny jest.
Możesz wyłączyć, to już nie będzie ci tak potrzebne. Chociaż będzie jakaś jama jedna, ale już takie wiesz. Ja tu wiszę na tej kłodzie.
Ja też. Przed chwilą właśnie zaharatało.
Znaczy to tak obiłem się, no.
A ten, aluminium leży.